U nas nie ma w sklepach, panie, naszego mięsa, z naszych wypracowanych przez naszych.
Powinno być według pana.
Tak, powinno być nasze mięso zatrzymane tu, a nie Tak, panie, była kolejka i żywności było brak tego wszystkiego, ale jak kupiłem pół kilo mięsa, to zjadłem pół kilo mięsa. A dzisiaj jak kupię 2 kilo mięsa, to kilo trzeba wyrzucić, bo to jest mięso nie nasze. Nie, ma pan mięso nasze w Polsce? W tych marketach to panie, to są markety nie nasze,
Ale nie, jedzenie było smaczniejsze tam w latach 70., 80.
niemieckie. Polska żywność była i nie psuła się.
Nie się psuła. A teraz jak pan kupi, ile wytrzyma takie mięso, czy tam chleb?
No. Chleb jak kupi do dzisiaj, na jutro to już pleszcz się wpada. A jaki pan ma chleb?
A kiedyś jak smakował chleb?
Chleb jak był, to tutaj 2 tygodnie się chleb trzymało i chleb był. I nie skwit. A dzisiaj
A co za dużo chemii w tym jedzeniu? To jak pan to widzi? Co z tym jedzeniem jest nie tak? Za dużo chemii, czy co tam jest?
U nas nie ma w sklepach, panie, naszego mięsa, z naszych wypracowanych przez naszych.
Powinno być według pana.
Tak, powinno być nasze mięso zatrzymane tu, a nie on wysyłał mięso tam do rządu, tego, tamtego, do księdza. Jakie pan ma mięso tutaj u nas? Niech pan idzie do marketu.
A szynkę jak pan kupi, jak teraz smakuje? Czy tam kiełbasy, cokolwiek? No.
Tak, a jak to szynkę?
Da się to zjeść?
Panie, było, nie do siedzenia.
A mleko, o właśnie, mleko na przykład. Lepsze wtedy było czy teraz? Takie prawdziwe.
Kupiłem mleko, to mleko się ugotowało za tydzień czasu.
Ale ma smak jakiś w ogóle?
Nie ma smaku.
Pana z tamtym?
A bo to nasze to mleko też może i nie nasze to mleko też jest. To wszystko, panie, jest zagraniczne, z Niemiec.
Czy jest pani zadowolona ze swojej emerytury? Jeśli takie pytanie, czy jest pani zadowolona ze emerytury swojej?
No teraz tak. Teraz
Jak to wygląda? Ile lat pracy, ile tej emeryturki jest? Chociaż trójka?
35 lat pracy,
O, to ładnie. Ile po tym? W latach?
ja 2900.
Pani nie narzeka, zadowolona pani. Wystarczy na wszystko?
Bo mąż ma większą.
A, bo są dwie. A pani była sama, dwa dni więcej. Da się przeżyć?
Nie, no licho.
Licho by było, słabiutko.
No słabo, trzeba by się, wie pan, trzeba by kontrolować ściśle wydatki i nie szaleć.
No to przeżyłoby się, ale... Widzę, pani czereśnie kupowała. Po ile teraz wiśnie, po ile teraz Po 10 zł.
Wiśnie, po 10 zł.
Tanio według pani, czy było taniej kiedyś?
No było taniej, ale jest nieurodzaj, ja mam działkę sama i wiem, że owoców w tym roku nie ma.
Było taniej. Czyli owoce w tym roku słabo, cenowo.
Słabo, dlatego są drogie i warzywa też.
Ile teraz trzeba mieć, żeby żyć godnie, jak ktoś jest sam? Ile pani musiały mieć według pani, jakby pani była tak sama?
No ponad 3000.
Tysiące. Ale bez wakacji jakichś zagranicznych na przykład, bez jakichś tam szaleństw, rehabilitacji, masaży.
O, nie ma mowy o wakacjach zagranicznych.
A teraz panią stać na jakieś na przykład masaże, rehabilitacje, takie rzeczy jakieś...
No stać, stać, ale mówię, my z mężem razem gospodarujemy, więc no nie jest najgorzej.
Tak. To jest inaczej. A te podwyżki prądu, gazu, wody panią martwią?
No okropne, proszę pana, przyszło mi we wrześniu o 100 zł więcej za prąd.
Przyszły już pani? Tak? Już prognozy jakieś. Za co? Za prąd. A woda jeszcze nie wiadomo.
Nie wiadomo.
A leki darmowe, takie rzeczy są według pani?
Nie, tych co ja kupuję, to nie są darmowe.
Do lekarza da się dostać, jak to wygląda na NFZ?